Mam nadzieję, że PiS zamknie P O, P O zamknie PiS i wtedy będziemy mieli spokój.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Zgodnie z regulaminem Sejmu proszę opuścić salę.
Załączam do akt, pani.
Proszę zabrać to, proszę, za, mamy tego już całą, mamy tego już całą, całe mnóstwo, panie pośle, proszę to wziąć stąd.
Są na świecie tacy ludzie, którzy potrafią gasić swoich rozmówców jak Braun świece chanukowe. Ale chwileczkę, ten pan posiada i tą pierwszą umiejętność. W dzisiejszym filmiku przedstawię Wam pięć sytuacji, w których Grzegorz Braun totalnie zaorał swoich rozmówców. Jesteście gotowi? Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami, a teraz dam Wam jeszcze trzy sekundy, a Wy napiszcie trzy słowa do tego polityka. Jeden, dwa, trzy. Napisane? No to lecimy. Wiecie, co odróżnia Brauna od innych polityków? Jego wypowiedzi są kulturalne, ale konkretne i pełne odniesień do życia. No, oczywiście czasami zdarza się mu unieść, ale komu się to czasami nie zdarza, niech pierwszy rzuci kamieniem.
Bardzo często ci sami ludzie wmawiają Polakom, że nie ma życia poza eurokołnierzem. A to jest, proszę państwa, jak w misji, prawda? Wisi brudna szmata, wystarczy scyzorykiem przeciąć i tam się otwiera piękny pejzaż. Bociany klekocą, tak? Zielona trawka, a czemu zielona? Bo fotosynteza, a czemu fotosynteza? Bo dwutlenek węgla, prawda? Tak, ja gadam bzdury. Pan skończył czwartą klasę szkoły podstawowej, tam coś było o procesie fotosyntezy, dwutlenek węgla, zielone listki, ale oni walczą z tym dwutlenkiem węgla. Ale tam na dole, dziesięć pięter pod ziemią, jedna siostra drugiej siostrze wmawia, że trzeba zwalczać emisję dwutlenku węgla.
Dlaczego ten poseł jest jednym z tych polityków, który tak walczy o wyjście Polski z Unii Europejskiej? Głównie po to, by nasz kraj stał się niezależny i przestał być jedynie pionkiem na wielkiej planszy. Wówczas moglibyśmy stworzyć coś stuprocentowo swojego, gdzie nikt nie mógłby powiedzieć nam słowa nie czy nami pomiatać, co jak co, ale faktem jest, że Polska powinna nauczyć się być silnym, niezależnym krajem, bo jak masz na kogoś liczyć, to licz na siebie. Sojusze, wsparcie, kontrakty, to wszystko trwa, dopóki druga strona także ma z tego plusy. Oczywiście wyjście z Unii Europejskiej z początku mogłoby się okazać dla naszego państwa problematyczne, jeśli do takiego by doszło, ale mógłby okazać się to ogromny krok w kierunku niezależności i postępu naszego kraju. Oczywiście wszystko ma swoje plusy i minusy. Grzegorz Braun nawet, kiedy w tle pojawiają się krzyki niezgody, nie rezygnuje z prowadzenia swojej przemowy dalej.
W kolejnym filmiku jest mowa o niczym innym, jak o zawieszeniu ukraińskiej flagi na gmachu Sejmu, gdzie powinien był znajdować się tylko i wyłącznie symbol narodowy.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, wnoszę o odroczenie posiedzenia do czasu, aż zrobi pani porządek w Wysokiej Izbie i na terenie Kancelarii Sejmu. Udekorowany został gmach Sejmu flagami. Wisi na nim na froncie i u wejścia flaga obcego państwa. Protokół flagowy w swoim czasie rekomendowany silnie przez ówczesnego ministra spraw wewnętrznych, zasiadającego tutaj pana ministra Błaszczaka. Ja pani, pani marszałek polecam lekturę tego protokołu flagowego. Flaga Ukrainy na gmachu Sejmu wisi w miejscu przynależnym gospodarzowi. To się nie godzi, to niewłaściwe.
W tle nagrania można usłyszeć słowa takie jak zdrajca. Ci, którzy to krzyczeli, chyba powinni przypomnieć sobie definicję tego słowa. To raczej dobrze, kiedy polityk dba o dobra narodowe i stoi na straży ich nienaruszania, ale najwidoczniej niektórzy uważają inaczej lub po prostu zmieniły się im priorytety. Brauna już nieraz udało nam się poznać z tej kontrowersyjnej dla niektórych strony, kiedy działa w kierunku patriotycznym dla kraju. Zgaszenie Chanuki w Sejmie odbiło się chyba największym echem w naszym państwie. Jak jednak dziwić się temu zachowaniu, kiedy krzyże zostają wyniesione z instytucji publicznych, a takie świece chanukowe po prostu stoją sobie jak gdyby nigdy nic? Zresztą poseł w żadnej sytuacji nigdy się nie bał i nie dawał sobą pomiatać. Zresztą zapewne jeszcze przez długi czas nikomu na to nie pozwoli. Wszyscy pamiętamy, jakie panowały restrykcje za czasów pandemii covidowej i jak wielu z nas z początku bało się nieprzestrzegania wprowadzonych przepisów. Poseł, o którym dzisiaj mówimy, nie miał problemu z lękiem nawet w Sejmie, gdzie obowiązkowe było zasłanianie nosa i ust.
Porządku. Proszę założyć maseczkę.
Proszę udzielić mi głosu w trybie wniosku formalnego.
Nie udzielę panu głosu w trybie wniosku formalnego, ponieważ nie ma pan maseczki.
Jakaś podstawa prawna pani działania?
Panie pośle, na podstawie artykułu...
Jaka jest podstawa prawna pani działania?
Czytam panu podstawę prawną. Na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp czwarty Regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku i stwierdzam, że uniemożliwia pan prowadzenie obrad. Panie pośle, ostrzegam pana po raz ostatni.
Proszę o przedstawienie podstawy prawnej odmowy udzielenia mi głosu w związku z
Panie pośle, pan nadal uniemożliwia prowadzenie obrad.
bezprawnie
Na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp piąty podejmuję decyzję o wykluczeniu pana z posiedzenia Sejmu.
rozporządzeniem.
Zgodnie z regulaminem Sejmu proszę opuścić salę.
Załączam do akt, pani.
Proszę zabrać to, proszę, za, mamy tego już całą, mamy tego już całą, całe mnóstwo. Panie pośle, proszę to wziąć stąd. Proszę.
Kłótnia między panią minister a Braunem trwała nieco dłużej niż filmik, który wam załączyliśmy. Ten fragment wystarczy nam jednak, by utrzymać nas w przekonaniu, jak nieustępliwą osobą jest Grzegorz Braun. Ten polityk twardo stąpa po ziemi, nie robiąc niczego wbrew sobie, nawet jeśli swoim zachowaniem ma łamać prawo Sejmu. Poseł po wykluczeniu go z rozmów grzecznie opuścił salę obrad. No, prawie grzecznie, bo jeszcze przed tym postawił przed wszystkimi dwa egzemplarze swoich książek. Potem już serio wyszedł, chyba. A teraz coś, co zostawiłam na sam koniec dzisiejszego zestawienia. Trzymajcie się foteli. No, a jeśli chcecie trzymać się ich jeszcze mocniej niż za chwilę, to koniecznie muszę polecić wam wywiad, który przeprowadziliśmy z bohaterem naszego dzisiejszego odcinka na naszym innym kanale Co Mówią. Wbijajcie. Tu wielki powrót Grzegorza Brauna na mównicę i równie wielkie słowa z jego ust.
Grzegorza Brauna, Konfederacja.
Panie premierze, obiecał pan odpowiedzieć na każde z pytań, które padną dziś z tej mównicy. Pytanie brzmi, czy złożył pan już zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez Jarosława Kaczyńskiego, przestępstwa, które mogłoby polegać na niedopełnieniu obowiązków bądź przekroczeniu uprawnień. Jeśli Kaczyński wiedział, a nie powiedział wcześniej, to przez to kodeks kar, dlatego że jeśli osoba urzędująca, notabene tak jak i pani marszałek w tej chwili urzęduje, więc z urzędu posiada wiedzę, że w tej sali miota się takie straszne oskarżenia o zdradę stanu, służenie obcemu państwu. Więc teraz jeśli pan, panie premierze, wie, że Kaczyński wiedział, nie powiedział, to czy pan już złożył? Nie ukrywam, że moją intencją jest doprowadzenie tutaj do, do repliki finału policji Mrożka, gdzie to policja sama się wyaresztowała. Mam nadzieję, że PiS zamknie P O, P O zamknie PiS i wtedy będziemy mieli spokój.
Bardzo dziękuję, panie pośle.
Wielu ludzi uważa, że po tym polityku zwyczajnie widać, że zna się na polityce, wie co, gdzie i kiedy powiedzieć. Tą wypowiedzią wyjaśnił nie tylko Jarosława Kaczyńskiego, ale i wszystkich zamieszanych w tą całą sprawę. Polacy pod filmikiem z tego przemówienia dziękują Braunowi za to, że jest w Sejmie ktoś taki jak on. A dla przypomnienia, to chwilę w Sejmie go nie było, ponieważ w grudniu przez incydent z Chanuką został on zawieszony i pozbawiony możliwości stawania na mównicy. Ten przywilej przywróciła mu jednak Konfederacja już w lutym, więc chyba było warto. Co sądzicie o postaci Grzegorza Brauna i jego postawie? Może macie coś ciekawego do dodania? Koniecznie rozpiszcie się w komentarzu. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Siema!